Hola, Wiedźminie! Nie szukasz aby zajęcia? Nie ma złych drakarów, nie ma złej pogody. Słuchaj, Wiedźminie, mamy tu problem z Muire D'yaeblen, z utopcami. Problem, który twoim srebrnym mieczem można by pewnie rozwiązać.
Niech zgadnę. Rwą sieci, wyjadają ryby, a czasem atakują samotnych żeglarzy i tych, co nocą wracają nad brzeżem z tawerny.
Żeby tylko. Diabelstwa z naszej zatoki są gorsze niż na kontynencie. Polują tak po zmierzchu, jak i w dzień. Atakują zarówno rybaków, co do obrony mają najwyżej wiosło, jak i wojów. Wyrzuca ich potem morze. Zbroje w strzępach, flaki wyjedzone.
Dziwne. Są jacyś świadkowie?
Ruryk, mój uczeń, był na łodzi, na którą Muire D'yaeblen napadły. Jest też Tove, której zabiły męża. Mieszka tu, niedaleko, wyżej. Wybacz, ale nikogo więcej nie kojarzę. Ci, co mają do czynienia z tymi potworami, rzadko kiedy wracają żywi na ląd.
Porozmawiajmy wpierw o nagrodzie. Coś za skromne jak na mój gust.
Odrobinę żeście przesadzili, mistrzu. Drogo, ale może warto. Niech będzie, zapłacę ile mówisz.
Przyjmuję to zlecenie. Z utopcami miałem już do czynienia nie raz. Wkrótce będzie po wszystkim, masz moje słowo. Ruryk, tak? Słyszałem, że byłeś na łodzi, którą napadły utopce.
Tak, byłem. Z Ulfem, moim kuzynem. Zbieraliśmy z dna pułapki na kraby koło klifów Kierak. Ulf pociągnął za sznur. Ciężko mu szło. Myślałem, że klatka pełna, że dobry połów. I wtedy coś szarpnęło linę z dołu. Chwila i Ulf był pod wodą.
Wołałem go raz, drugi, trzeci. Nagle woda zrobiła się czerwona od krwi i czuć było straszny smród. Jakby zgnilizna, tylko gorzej. Wtedy Muire D'yaeblen wywróciły łódź. Sam nie wiem, jak dopłynąłem do brzegu. Chyba Freja nade mną czuwała.
Albo potwory już się najadły. Dzięki za opowieść.
Dziwny drakon.
Od razu znak, że jesteś ulubieńcem bogów.
Dno prawie płaskie. Zanurzenie tylko na 2 stopy.
Ten dorw
Na co się gapi?
Pokaż, co umiesz. Jedź, Płotka. Ty jesteś Tove? Powiedziano mi, że twojego męża zabiły utopce.
Tedy dobrze ci powiedziano. Pierw morze zabrało mi syna, teraz męża. Zostałam sama. Chwilę nasz syn nie wrócił z połowu. Mąż co wieczór chodził na klify Kierak wypatrywać jego łodzi. Mówiłam, życia mu to nie zwróci, a sam możesz zginąć. Słyszałeś, że tam utopce żyją? Ale nie mógł siedzieć. Brał swój stary płaszcz i szedł. Jak któregoś razu nie wrócił na noc, zawołałam brata, wzięliśmy pochodnie i poszliśmy go szukać. Muire D'yaeblen. Morskie diabły tak go poraniły, że tylko po tym płaszczu go poznałam.
Wiem, że to marna pociecha, ale obiecuję, że problem utopców wkrótce się skończy. Bywaj.
Kolejna ofiara. Ten smród. To na pewno utopce. Ich leże musi być gdzieś. Pokaż, co umie. Jedź, płotka! Tempo, tempo! Kraby. Muszę być blisko łowiska, o którym mówił Ruryk. Ten smród. To na pewno utopce. Ich leże musi być gdzieś blisko.
Znów ten smród. Szlam i padlina. Miednica. Ślady pazurów, długich i szerokich. Aha, kolejne utopce. Aha. Kawałek zbroi zardzewiały do szczętu. Rozpada się w rękach.
Leże potwora, ale chyba nie utopca. Sińce na szyi, zmiażdżona krtań. Został uduszony. Prawie nieruszone, schowane na później. Utopce tak nie robią. Kawałki łodzi, podarte żagle, liny. Wystrój marynistyczny, można rzec. Ten smród, ślady na ciałach. To musi być leże baby wodnej. One mają czuły węch. Nie wróci, póki tu jestem. Chociaż, skoro toleruję utopce, może wystarczy zrobić wyciąg z ich gruczołów, żeby zamaskować mój zapach. To powinno wystarczyć. Teraz trzeba gdzieś się schować i zaczekać. Może za tymi szalupami.
Dalej!
Kapłanki na was strasznie cierpią. Na ciebie i czarodziejkę, coś się ubrali.
Robota wykonana, a oto dowód.
Na co mi głowa Co to jest u diabła?
Baba wodna. Stary, cwany osobnik. To ona była prawdziwym zagrożeniem.
Wiele brzydactw znajdowałem w sieciach. Mureny, minogi, płaszczaki, ale czegoś takiego nie widziałem. Masz, twoja nagroda, należy się.
Dzięki, bywaj.
Geralt.